No siema, byki. Byczki. Znalazłem fajną grę o nazwie Mirage. Nie wiem, czy to dobrze wypowiadam, nie bijcie mnie w komentarzach, jeśli to źle wypowiadam. No i tak troszkę sobie pograłem w Mirage. Mirage. No i chciałbym powiedzieć. I co sądzicie o serii z tego? Tutaj moje skille i czy chcecie, żebym grał na tym koncie, czy na na koncie. O panie, co, co to jest? Dobra, nieważne. Czy chcecie, żebym grał na tym koncie, czy na koncie jakimś nowym? To możecie powiedzieć, co, co sądzicie na taki temat. To co? To tyle, no.